Cześć, witajcie w materiale, który będzie unboxingiem switcha od Ubiquiti. To jest U S W Enterprise ośmioportowy switch P O E, który w tym przypadku jest switchem dwa i pół gigabita na portach ethernetowych. Ma też dwa porty S F P plus, które w tym przypadku w zależności od wkładki mogą być do dziesięciu gigabitów. W moim przypadku i w tym materiale będzie to na razie un-, unboxing. W późniejszym materiale zobaczycie, jak montuję te switche w mojej konfiguracji domowej i będę je podłączał do mojego środowiska Home Labu, gdzie będę wykorzystywał serwer Synology oraz dodatkowe urządzenia, które w tym przypadku będą mi hostować mojego Proxmoxa. Będzie to w różnej konfiguracji. Będzie takiej konfiguracji produkcyjnej, gdzie będę go wykorzystywał do swoich maszyn wirtualnych oraz będą jednostki, które w tym przypadku będą działać jako hosty testowe. Zapraszam Cię więc do unboxingu tego urządzenia, a w przyszłości do kolejnych materiałów, gdzie pokażę, jak skonfigurowałem oraz jak podejść do konfiguracji właśnie urządzeń od Ubiquiti z wykorzystaniem ich właśnie w domowej sieci. Zapraszam do materiału. I tak, jak możemy sobie zobaczyć, Switch Unifi, w tym przypadku model, który zamówiłem, przychodzi dokładnie w takiej konfiguracji, w takim pudełku. Jest to Switch Enterprise ośmioportowy, switch trzeciej warstwy, a więc w tym przypadku będzie można pobawić się V LANami. Wszystkie porty dostępne, czyli osiem portów, są dwa i pół gigabita. Porty są też dwa dostępne dziesięciogigabitowe S F P plus. Oczywiście. Ok, żeby nie przeciągać, otworzymy sobie i oczywiście rozpakowywanie takiego pudełeczka, bo w tym przypadku, jeżeli chodzi o Unifi, to jest podobnie tak jak jest z ekosystemem macOSa. Jest ładnie zapakowany. Otwieramy sobie nasze urządzenie. Nie potrzebujemy żadnych dodatkowych sprzętów w postaci noża i tak dalej. Otwieramy sobie i możemy sobie zobaczyć, co jest tutaj w naszym pudełku, czyli po prostu nasz switch. Oczywiście wszystko ładnie zapakowane. Mamy elementy montażowe, czyli w tym przypadku, gdybyśmy chcieli przykręcić do szafy, do ściany, przepraszam, gdybyśmy chcieli przyprę-, przykręcić do ściany, to mamy kołki montażowe. Mamy też w tym przypadku zasilacz. Jest tutaj instrukcja, prawdopodobnie podłączenia, oczywiście w tym przypadku. No i całe nasze urządzenie, które, jak możemy sobie zobaczyć, jest ładnie, też fajnie zapakowane, oczywiście odpowiednią folią ochronną, żeby nam się nie uszkodziło. Mamy też tu w naszej konfiguracji do montażu na ścianie takie oto ustrojstwo, które w tym przypadku możemy wykorzystać i zamontować po prostu na ścianie. A więc bierzemy karton na boczek. Co mamy w zestawie? To wszystko ładnie się prezentuje. No i oczywiście rozpakujmy troszeczkę to nasze urządzenie. Jak widać, ładnie zapakowane. Tutaj mamy zaślepkę zasilającą, też element, który w tym przypadku pozwala nam blokować kabel zasilający, czyli przez przypadek nam się po prostu nie rozłączy od tego urządzenia, oraz mamy tą taką etykietę, która pozwoli nam po, w, pozio-, w poziomie i w pionie zamontować w tym przypadku właśnie nasz uchwyt, który chcemy zamontować na ścianie. Oczywiście, jak możemy sobie zobaczyć, tutaj montaż wygląda w ten sposób. Wszystko ładnie jest zamontowane. Oczywiście, jeżeli montujemy to do ściany, to tylko przykręcamy tą naszą część, czyli ten plastikowy uchwyt, a nasze urządzenie jest wtedy w tym przypadku mobilne. Oczywiście, jak możemy sobie zobaczyć, mamy osiem naszych portów. Wszystkie porty są P O E plus i oczywiście mamy dwa nasze porty dziesięciogigabitowe S F P, do których oczywiście poprzez odpowiednią przełączkę możemy się podłączyć. I oczywiście to wygląda w następujący sposób, też ładnie przychodzi zapakowane. Tutaj rozpakowywujemy i w środku mamy nasze urządzenie, które oczywiście wyciągamy i montaż też jest bardzo prosty. Wkładamy naszą wkładkę i wkładka zaczyna po prostu działać. Jak możemy sobie zobaczyć, nie wiem, czy to będzie na materiale widoczne, złapie nam ostrość, czy też nie. Wkładka jest dwa i pół, pięć giga i dziesięć gigabitów, a więc mamy tutaj S P F-a, który obsługuje dziesięć gigabitów, więc wkładka jak najbardziej będzie obsługiwać. Oczywiście ważny jest w tym przypadku też odpowiedni kabel, żebyśmy po prostu mogli to osiągnąć.
Przykładowo nasz kabel kategorii osiem A, czyli w tym przypadku jest możliwość do czterdziestu gigabitów na takim kablu ethernetowym, oczywiście transferu. Nie ma najmniejszego problemu, żeby w tym przypadku było to podłączone do urządzeń, które obsługują transfer dwa gigabitów, bo oczywiście to jest maksymalny przepust na takim kablu. Oczywiście montaż takiego adaptera jest prosty, więc montujemy. Wyciągamy. Oczywiście wyciągamy, obracamy go dokładnie tak, kodem kreskowym do góry, wkładamy, słyszymy klik i jest zamontowany. Oczywiście wyciągnięcie też jest bajecznie proste. Odginamy ten złoty element, czy też żółty, dokładnie tak, od-, odegnij. Mhm. On musi na prosto i wtedy za niego ciągniemy i nasza wkładka jest wymontowana. Jak mogliście zobaczyć, operacja jest bardzo prosta.